Witam ponownie, zbiórka śmieci, zobaczcie. Komuś się nie chciało plastiku wywalić do kosza, przecież każdy płaci za wywóz śmieci. Stoją pojemniki na mieście, przy wylocie z lasu. Nie, no po co? Lepiej pieprznąć na drogę przy lesie i tyle, no co. Kto się będzie tam przejmował, że jakieś worki leżą. Będę wracał, to go zabiorę. Na razie nie mam jak tego załadować. Na razie. No i zobaczcie. Nieduży kawałek lasu i w zasadzie cała torba pełna papierów, różnych lignin, srajtaśmy, i tam trochę puszek, trochę buteleczek. I to tak dzień w dzień, dzień w dzień. Dopiero co przejeżdżałem w tamtą stronę lasu, nie było w miarę czysto, wracam z powrotem, już puszka leżała na brzegu. Już pomijam tego wora wielkiego, którego tam zostawiłem pod tablicą. Szkoda słów, normalnie jak patrzę i widzę to, co się dzieje, to nie dziwię się, że ludzie wybierają PiS, bo to elektorat odpowiedzialny za te śmieci chyba w lesie, bo nic mądrego mi do głowy nie przychodzi. Na razie.